Witajcie w dzisiejszym odcinku. Mam taki plan teraz, żeby nagrywać codziennie, czyli daily zrobić przez jakieś dwa tygodnie. Zobaczymy, czy będę miał w ogóle czas na nagrywanie tego, bo mam sporo zajęć teraz, przez to zdalne. Ale zobaczymy, spróbuję. No a więc na początku też filmu chciałem pozdrowić wszystkich, wszystkich członków z grupy o królikach, o tematyce królika, królików. I no te osoby będą po prostu wiedziały, o kogo chodzi. Więc pozdrawiam. I też ktoś mnie tam pytał na tej grupie, żebym nagrał, czy nagram film jak zacząć hodowlę królików. A więc sobie zrobiłem taką mini ściągę tutaj, co, jakie punkty mam omówić. No za dużo nie wiem, bo dopiero zacząłem swoją hodowlę, ale trochę już czytałem o nich, trochę wiem. No do, cały czas się uczę, dopiero czytam, ale no coś tam wiem przynajmniej i dzisiaj mam z wami się podzielę trochę, trochę tymi informacjami. Ten film będzie prawdopodobnie podzielony na dwie części, czyli jedna część to będzie właśnie taka część o klatkach, o rasach i tak dalej, a druga będzie o żywieniu, głównie o żywieniu i co można dawać, co, co, czego unikać. No ogólnie taki <clears throat> tak to mam, tak to myślę, że zrobię. I tak, tutaj mam swojego samca wiedeńskiego niebieskiego, <clears throat> który teraz trochę się odwrócił, ale je sobie liść słonecznika. No więc dobra. Na początku, jak chcemy rozpocząć swoją przygodę z hodowaniem królików, no to musimy trochę się o nich dowiedzieć, poczytać najpierw. Więc zdobyć trochę informacji o nich, co mogą jeść i, i no takie podstawowe po prostu informacje o nich. Drugie, druga taka podstawowa, podstawowe pytanie, które musicie sobie zadać, no to jest, jaką byście chcieli hodować rasę i do jakich celów. Mam na myśli tutaj, czy chodzi o takie do swoich celów, czyli mięso, a o rasę to dużą, małą, średnią, no czy też mieszańce. No a więc jeżeli chcemy A, jest jeszcze też możliwość na wystawie hodować, ale to też trzeba być w tym związku. Trzecim takim jakby wymaganiem, żeby hodować króliki, no to jest budowa klatek. Najpierw zacznijmy może od ich rozmiarów. Więc jeżeli zdecydowaliście się na rasę małą, no to takie klatki, taka klatka powinna mierzyć około sześćdziesiąt centymetrów na sześćdziesiąt, na sześćdziesiąt centymetrów i na pięćdziesiąt centymetrów. Są to wymiary długość, szerokość i wysokość. No oczywiście, jeżeli jest, to są wymiary dla samca lub samicy, a jeżeli samica będzie miała młode, no to potrzeba oczywiście większej trochę klatki, jak to zawsze jest, żeby miały młode swobodę jakąś. No więc dobrze, przejdźmy do następnej, następnej rasy, czyli na przykład rasa średnia. Takie przykładowe wymiary, no to jest osiemdziesiąt na osiemdziesiąt na pięćdziesiąt pięć centymetrów. Jest to znowu długość, szerokość, wysokość. Dla samicy potrzeba analogicznie trochę więcej, trochę większą tą klatkę. To jest rozmiar dla samca lub samicy bez młodych. Trzecim, trzy, trzecią rasą jakby jest rasa duża. No i tutaj są większe wymagania, bo te króliki rosną nawet do dziesięciu kilogramów, więc no tutaj już jest do czynienia mamy z większym królikiem. Więc rasa duża, no to takie przykładowe rozmiary to są też sto na osiemdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. No są to takie przykładowe wymiary dla klatki samca lub samicy bez młodych. No, klatka samicy rozpoczyna, może, może się rozpoczynać od około stu trzydziestu centymetrów. Różnie to tam jest. No więc dobrze, jak mamy już omówione rozmiary klatek i rasy, duże, średnie, małe, to teraz z jakiej, z jakiej, z jakich materiałów budować klatki? Yy, ogólnie sporo osób buduje klatki z O S B, z płyty. Yy, no jeżeli jest to pod dachem, no to jest trochę yy, lepiej, jeżeli chodzi o deszcze, bo wtedy nie namięka tak ta płyta. Ale ogólnie nie polecam yy, tej płyty O S B, bo to jest yy, płyta wiórowa. No a wióry, wióry nasiągają, mogą nasiąknąć, yy, jeżeli jest na dworze, no to wodą, albo po prostu podłoga może się rozpaść yy, szybko, bo wiadomo, królik yy, też yy, sika i tak dalej. Więc ta, pod, ta podłoga szybko nasiąknie, zrobi się czarna i no, no ogólnie nie polecam. Najlepiej jest zrobić z takiego materiału, czyli z desek, yy, po prostu klatki, wtedy yy, one dłużej wytrzymają.
Są co prawda trochę droższe, ale no nie, nie wiem, według mnie lepiej trochę więcej zainwestować niż co jakiś kilka miesięcy, czy no może nie kilka miesięcy, ale co jakiś rok, półtorej wymieniać klatkę, no nie? Więc dla mnie lepiej jest zbudować klatkę z desek i po prostu mieć ją na dłużej. No a więc czwartym tak jakby punktem odniesienia, który sobie tutaj napisałem, jest to, są to akcesoria do klatek, jeżeli już mam klatki. Są to akcesoria, czyli poidła, karmidła i paśniki. Oraz jeżeli ktoś chce hodować króliki na wystawy, no to tatuownica. Tutaj właśnie akurat samczyk się położył. No a więc tak, jeżeli chodzi o temat poideł, nie polecam kafli jako poideł, bo oczywiście kafle, no jak kafle, królik wejdzie, narobi tam, nasika, później to wypije, no i ogólnie nie polecam, to jest szerzenie się chorób, więc łatwo jakąś chorobę lub po prostu królik napadnie. A w najgorszym wypadku po prostu, jeżeli mam więcej królików, no to będzie choroba i później wszystkie króliki padną. Więc ja radzę używać takich poideł lub poideł, to są poidła smoczkowe bodajże. Tutaj widać, o tak, smoczkowe. Są też, są też poidła kulkowe i następnym są to takie dwa najpopularniejsze rodzaje, bo raczej innych nie ma, z tego co wiem. Drugim podpunktem tak jakby są karmidła. Ja mam w dwóch klatkach takie karmidła, w ostatniej mam takie, co robiłem sam. No nie mówię, że trzeba kupować karmidła, bo jak ktoś nie chce wydawać dużych pieniędzy na, na hodowlę, czy do siebie hoduje, no to wystarczą takie, jak ja zrobiłem tutaj. No koszt tego jest tak naprawdę zerowy, bo blachę na właśnie na to karmidło znalazłem na złomie u siebie, jakiś resztek. No deskę też jakąś starą znalazłem, obszlifowałem, wygląda dobrze. No więc można też samemu zrobić, ale trzecim takim podpunktem są paśniki. Można kupić lub zrobić też samemu, tak jak ja zrobiłem. Jest to taki, jakby to można nazwać, nie wiem czy to taki klosz jakby ze starej lampy i po prostu zamontowałem to na trzy wkręty, tak, na trzy wkręty, tu są dwa, które trzymają od dołu, a tu jest jeden jako zawieszenie na druciku i tutaj też zdejmuję, jak chcę napełnić. No więc to też jest tak. Można kupić, a można zrobić, jak kto woli.
Właśnie, ostatnim punktem jest to, podpunktem jest tatuownica. Jeżeli ktoś hoduje króliki lub chce hodować na wystawy. W tym miejscu chciałem tutaj jeszcze dopowiedzieć kilka rzeczy, bo po prostu za, za bardzo się plątałem w tym, co nagrałem. Pod koniec o tatuowaniu królików. Chodziło mi o to, że jak jesteśmy w... Mamy zarejestrowaną hodowlę, dostaliśmy numer hodowli, to jak się samica okoci i później będą miały już młode około dwóch miesięcy chyba, tak, tak tam było, to je się tatuuje z datą wykotu. I to na tyle, co chciałem powiedzieć o tatuowaniu. To jest chyba już na tyle z, z tego pierwszego, jakby z tej pierwszej części filmu, jak zacząć hodowlę. Jutro będzie kolejny film, jak zacząć hodowlę, sposób żywienia królików, więc no, pozdrawiam i zapraszam na jutrzejszy filmik, który się pojawi właśnie jutro.